Nie, babcia i dziadek popłynęli. Ja szybko musiałam się obudzić.
No i obudziłaś się?
No.
I gdzie popłynęłaś?
Z babcią i z dziadkiem.
A gdzie byliście?
Łowić,
Na jezioro popłynęliście?
łapać ryby.
I co, jest ryba?
Tak.
Gdzie jest ryba? Co, Agata, gdzie ryba?
Agata! O, fajnie.
Co, w brzuchu miała rybkę?
No.
To za uparty bydlak, no.
To ma ikrę?
Ta, ikra.
No to ikrę to zostaw.
O.
Patrz, jakie małe rybki zjadł.
O rany.
Nie?
A co to jest za rybka? Może?
A to jest ten łosoś. Mówię łosoś, ten pstrąg, bo tu ma.
A to srebrzystego se dziabnęła.
Ale ja dziękuję.
Aha. Ale patrz, kurde, pełen brzuch miał, kurczę, tego. Rybę, kurczę, a ja się łyknął na przynętę.
No. Instynkt jedzenia jest bardzo silny u ryby. Ryba lubi se zjeść.
No, dziękuję. To ten starsi panowie dwaj, ten Jasiu Stasiu, mówił, że też jak złowił takiego dużego, to 13-centymetrowa rybka była w brzuchu, nie?
No.
Ja mówię, no to według polskich limitów, standardów to była 12-centymetrowa płotka najmniejsza, jaką można było
Jaki lapsik.
No.
wziąć, nie?
No.
Także...
No to Edward, to jak? Ty coś wyciągnąłeś już tutaj? Jeszcze nic?
Wędkę tylko.
Wędkę. Wszystko Bunia ciągnie.
Bunia, weź to walnij tak dalej, kurczę, to tam w to głębsze wpadnie. O tak.
Leniwa sobota.
No to dawaj, jak poprawiłaś, to płyniemy, to może ja jeszcze coś zaczepię, kurde.
Trochę gości się zjechało byczkiem. I czas na kawusie.